Chyba każdy zna film Dzień Świstaka z Billem Murrayem. Ale co to ma wspólnego z biznesem i marketingiem? Bo tak jak na filmie główny bohater codziennie wstaje i robi to samo, tak w biznesie wielu marketerów czy menedżerów gra dokładnie tą samą melodię, nawet jak nie przynosi ona zakładanych rezultatów. Tylko dlaczego? Dzisiaj Ci o tym opowiem, bo za całość odpowiada pewne zjawisko psychologiczne. Rafał Szrajnert, zaczynajmy.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone jest coffee i koniecznie subskrybujcie.
Zjawisko, o którym Tobie powiedziałem, znane jest jako efekt utopionych kosztów i polega na tendencji ludzi do trzymania się wcześniej właśnie podjętych decyzji, nawet jeśli okaże się, że były one niekorzystne, czyli zrobiliśmy na nich dużą stratę i szczególnie to się dzieje wtedy, kiedy wiązały się z dużymi kosztami albo znacznym wysiłkiem. I to działanie jest sprzeczne z klasyczną teorią ekonomii, które zakłada, że jedynie te teraźniejsze i przyszłe zyski oraz koszty mogą wpływać na proces podejmowania decyzji, a koszty, które już były kiedyś poniesione w przeszłości, nie powinny mieć znaczenia. Ten fenomen jest wyjaśniany przez teorię perspektywy, która podkreśla, że ludzie mają awersję do ponoszenia strat i skłonność, żeby unikać tych strat za wszelką cenę, w rezultacie czego ludzie często trzymają się właśnie swoich pierwotnych wyborów, nawet jeśli one okazały się nieracjonalne z punktu widzenia kalkulacji koszty kontra korzyści. Jako ciekawostka mówi się na to też często efekt Concorda. Concorde to był znany samolot i ten efekt właśnie utopionych kosztów jest czasem mylony czy utożsamiany z tym legendarnym samolotem, który kosztował w efekcie aż dziesięć razy więcej niż pierwotnie zakładano, a koszty związane z fazą rozwojową nigdy praktycznie się nie zwróciły. Hej, to naprawdę świetnie, że jesteś tutaj dzisiaj i oglądasz razem ze mną to wideo. Robimy bardzo fajne community tutaj na kanale, fajną społeczność. Jeśli chcesz otrzymywać, dostawać ode mnie więcej takich filmów w tygodniu, to pamiętaj, że jeśli kanał będzie większy, to ja mogę właśnie więcej takich filmów tworzyć, więc daj like, subskrybuj kanał, udostępnij u siebie na social mediach, bo ja dzięki temu mogę zatrudnić dodatkowe osoby do pomocy przy filmach, czy edytowanie, tworzenie pomysłów, skryptów, bądź rozprzestrzenianie tych wideo. Także fajnie, że jesteś tutaj razem dzisiaj. Pomóż rozwijać kanał, a wracajmy teraz do odcinka. Pomimo projektowania produkcji udało się stworzyć tylko dwadzieścia egzemplarzy, a żaden, nawet jeden nie sprzedał się komercyjnie, czyli całe przedsięwzięcie było mega stratą. Czyli co wiemy do tej pory? Koszt utopiony to jest taki koszt, który został poniesiony i którego nie uda nam się odzyskać. Przykładem oczywiście mogą być wszystkie koszty, które są związane z uruchomieniem nieskutecznej kampanii marketingowej, czyli wydatki na reklamę, koszty wynagrodzeń, koszty aktywów, koszty projektowania i tak dalej. Jeśli kampania nie przyniesie wystarczających przychodów, no to niestety te koszty utopione nigdy nie zostaną zwrócone. Oznacza to, że przy każdej nowej decyzji, którą musimy podjąć, musisz też uwzględniać również te poprzednie koszty właśnie, które są utopione. I to często powoduje, że nasz umysł jest, jakby to powiedzieć w cudzysłowie, przyćmiony, bo prowadzi to do poświęcenia większej ilości czasu i zasobów na kampanię marketingową, która nie działa, ponieważ ty już zapłaciłeś za jej utworzenie i chcesz, żeby ona ci się za wszelką cenę zwróciła. Czyli jeśli wcześniej się w coś zaangażowaliśmy, to niechęć do straty i skłonność do dalszego angażowania się sprawiają, że my czujemy się źle z powodu porzucenia tego nawet tego pomysłu, projektu, nawet właśnie jeśli nowe informacje, nowy feedback z rynku czy dane sugerują, że najlepiej było właśnie o tym zapomnieć, porzucić to działanie, ale my cały czas brniemy, bo już właśnie zaangażowaliśmy siebie, czy zasoby, czy finanse i tak dalej. I to są takie przykłady biznesowe, ale jeśli chodzi o efekt utopionych kosztów, to praktycznie ten efekt nas otacza cały czas. Jak zaczniemy czytać książkę, która jest nie do końca dobra, to i tak mamy tendencję do tego, żeby ją kończyć. Albo jak zaczęliśmy oglądać film, który nam się nie do końca podoba, to też ten film oglądamy mimo wszystko do końca, bo już zaczęliśmy, zainwestowaliśmy czas, no i chcemy zobaczyć, co się dalej dzieje. Czyli efekt utopionych kosztów jest z nami w życiu codziennym, a ja po tobie wcześniej podałem te przykłady marketingowe. Ale teraz okej, jak my możemy sobie radzić z tym efektem, żeby optymalizować biznes czy nasz marketing i w efekcie, żeby zarabiać więcej. Pierwsza taka żelazna zasada to jest testuj wcześnie i często, bo zanim całkowicie zaangażujesz się w jakiś nowy projekt, to przetestuj go ze swoją grupą docelową. Czyli zaangażuj tych swoich docelowych nabywców, bo ich nie obchodzi, czy wydałeś sto złotych, czy sto tysięcy złotych na reklamę, na kampanię. Im zależy tylko na tym, aby twój produkt poprawił ich życie. Czyli nabywcy mają gdzieś, ile wydałeś, więc musisz testować i wcześniej, i często. Druga kwestia to jest zbieranie danych. Musisz zbierać dane, które pomogą Tobie później w podejmowaniu dalszych decyzji.
Gotowy rozwinąć swój biznes z UniqueSEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads, kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, UniqueSEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na unique S E O kropka p l i wypełnij formularz.
Bo pamiętaj, emocje będą sprawiać, że my będziemy przeznaczać pieniądze i zasoby na projekt, zamiast ponownie dostosować rezultaty projektu właśnie w oparciu o nowe informacje. I musisz obowiązkowo pamiętać o tym, że Zbieranie tych danych ilościowych to jest po prostu must have, bo one dają nam taką bezstronną miarę, czy ten projekt w ogóle odnosi sukces, czy ma prawo dalej istnieć. I taki punkt trzeci to jest to, żebyś porozmawiał ze swoją grupą docelową. To jest jednocześnie najtańszy i najszybszy sposób, żeby weryfikować, czy ten nasz pomysł z punktu widzenia marketingowego ma w ogóle rację bytu i powinniśmy przeprowadzać właśnie wywiad z naszymi klientami, bo oni powiedzą, dlaczego kupili, zrób wywiad z tymi, dlaczego nie kupili, spytaj się ich o to i pytaj się, jak możesz ulepszyć sam proces zakupu, jakie komunikaty naprawdę do nich przemawiają. Czyli podsumujmy sobie ten film. Nie bój się rezygnować z projektu, który nie przynosi oczekiwanych rezultatów, nawet jeśli zainwestowałeś w niego i czas, i pieniądze. Musisz wykorzystywać cały czas nowe informacje, a także dane liczbowe, żeby zrównoważyć ten emocjonalny aspekt podejmowania decyzji. I pamiętaj, rozmawiaj z klientami i wcześniej, i często, żeby dokładnie wiedzieć, czego chcą, zanim zaangażują się całkowicie w projekt. Dużo sukcesu Tobie życzę, Rafał Szrajnert.